Naprawdę. Czasami musisz uciec z domu, spojrzeć na wiele spraw z daleka. Z pomyślnym wiatrem ruszyć w drogę, choć w obcym porcie nikt nie czeka. Odsunąć troski pójdziesz w góry, z plecakiem zmierzysz drogi świata. Na nogi włóż solidne buty i wytrwałości całe lata. Rozwagę zawsze miej ze sobą, bo los czasami lubi drwić. Szczytami może świat przysłaniać i brakiem wiary znaczyć dni. Wróć, gdy naprawdę będziesz chciał. Mocnego asa masz w rękawie. Ty umiesz tęsknić za swym miejscem, choć dobrze wiesz, że nie jest rajem.